Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym październikowym grzybobraniu. Ostatnio borowików ponad 50 w jednym miejscu. No i dzisiaj po dwóch dniach wróciłem w to miejsce, żeby zobaczyć, jak to z borowikami jest. No i zobaczcie, znowu zaczyna się niesamowita rzecz, bo znowu jeden przy drugim rośnie. Tam jest następny. No słuchajcie, tu jest następny. To jest niesamowite, co się dzieje w tym miejscu. W tamtym roku tutaj też było dużo borowików, ale nie aż tyle. W tym roku więcej. Fantastyczne okazy. Można sobie zbierać tu następny, tu następny. No człowiek nawet nie robi zbyt wielu kroków. No bo wszędzie są grzyby. Pokażę wam tego malucha tak ładniej, bo tutaj trudno jest ładnie nagrać. Zobaczcie. Jaki ładny borowik. Postaram się go teraz jakoś dostać, bo tutaj gałęzie. Zobaczcie, jaki ładny. Tyle obok siebie było. No i warto się tutaj jeszcze rozejrzeć. Zrobiłem kilka kroków, słuchajcie. I mamy trzy kolejne borowiki. Trudno jest tutaj ją ładnie pokazać przez zarośla. Ale coś tam uda się wam ładnie pokazać. Tego zostawię, bo on już jest taki troszkę starszy. Natomiast takie z miłą chęcią zabiorę do koszyka. Dzisiaj przeznaczam je do suszenia. Rozdam rodzinie, będą mieli na święta świeże, suszone grzyby. Ten się dość porządnie schował, mało brakowało i bym go przeoczył. Ale on jest tak zjedzony, że nie będę go brał, ale jednak opłacało się zobaczyć, jak on wygląda, ponieważ dostrzegłem dzięki temu innego borowika młodziutkiego, więc ten jest duża szansa, że już będzie zdrowiutki. W ostatnim czasie bardzo dużo zdrowych, więc to jest też bardzo ważne i bardzo pozytywne. Tam jest taki starszy, on widzę się przewrócił, więc nawet nie podchodzę, niech on sobie już zostanie. A tak jak najbardziej zabieram ze sobą. No tutaj mamy prawdziwego modela, a w zasadzie dwóch. Jeden jest tutaj, drugi tutaj, ale piękno tego borowika jest niebywałe. Czasami trudno wręcz Ocenić, bo takiej skali chyba nie ma w ocenie. Tak wysokiej skali, jeśli chodzi o borowika. Jest no niesamowity, prościutki, zaokrąglony, no symetrycznie nawet jest perfekcyjny. Obok niego drugi bardzo ładny. No nie aż tak piękny, ale również fantastyczny. Jeden obok drugiego. Dzieliło je mniej więcej 80 cm. Może metr. Fantastyczne borowiki. Tamten stary, przewrócony oczywiście nie biorę, ale ten powinien być w porządku. Słoneczko zaświeciło. Dużo grzybów. Spacer na łonie natury. Czego chcieć więcej? Lepiej być chyba już nie może. To jeszcze w dłoni trzymam. Nie zdążyłem obejrzeć pod kątem, czy są robaczywe, czy nie. A bo już jest kolejny borowik. Słuchajcie, myślę, że dla takich widoków warto subskrybować kanał, szczególnie, że to nic nie kosztuje, a dzięki subskrybowaniu nie przegapicie kolejnych filmów. Zobaczymy tego, czy jest w miarę ok. No jest ok. Tu jest następny. Tu jest następny. Te na kubkę sobie złożę. No ten nie jest taki zły. Myślałem, że będzie gorzej. On naprawdę jest solidny. Bardzo fajny. Zakładam już taką bluzę. No bo jesień. Trzeba się ubierać, nawet jak jest w miarę ciepło. Bo to się wszystko szybko zmienia. Zobaczcie tutaj. Te są stare, więc nie będę brał. Tutaj się spóźniłem, niech sobie zostaną. Ale i tak Wiele pięknych borowików ląduje w koszyku. No a tutaj byłyby trzy młodziutkie, no bo dwa stoją tutaj. To byłby trzeci, ale zjadły go żuki. Oczywiście nie mam im tego za złe, las jest ich domem. No i mają prawo sobie zjeść. Natomiast tutaj mam kolejne dwa już dobre. Więc zobaczcie, no mimo wszystko mnóstwo borowików można sobie znaleźć. Dla każdego wystarczy, więc to jest fantastyczne. Teraz przejdziemy do tych dwóch. Pięknie zaświeciło słońce, więc uda się ładnie je sfotografować. Myślę. Tak jest. Lubię takie kadry. Są bardzo magiczne. Zobaczcie, jakie piękne, młodziutkie, grube borowiki. No a że mamy październik, no to pomiędzy borowikami można również nazbierać podgrzybków. Podgrzybków, które rosną bardzo blisko tych borowików tak naprawdę, bo chodzę sobie za borowikami, a przy okazji mogę nazbierać też podgrzybków. Więc będzie taki swego rodzaju miks suszonych grzybów składający się z dwóch gatunków, bo i borowiki szlachetne, i piękne, młode, także grube jak borowiki czasami podgrzybki. No naprawdę nie da się zrobić nawet kilku solidnych kroków i nie to, żebym narzekał, bo tak nie jest, ja jestem zachwycony, ale no faktycznie tak jest, no bo tych grzybów jest tak wiele, a szczególnie borowików, no że po prostu no nie da się iść. Chociaż przez chwilę. Tu jest jeden, tu jest drugi. Może najpierw wezmę tego małego. Gałęzie mi odstrzeliły w twarz, ale przetrwałem. Na szczęście oko nie dostało, nie ucierpiało, na to też trzeba uważać. Zobaczcie. Jaka to jest bajka. Słońce te borowiki oświetla, widzę kolejnego, słuchajcie. Jest dokładnie tutaj. Więc weźmiemy sobie tego, wykręcimy i pójdziemy w kierunku kolejnego. Ja będę na niego patrzył, żeby nie stracić go z pola widzenia, nie stracić z oczu. I nawet zauważyłem następnego. Słuchajcie, bo szedłem do tego, a tu kolejny.
Zobaczcie. Piękne, grube, młode borowiki. Cudowne. Ledwo się odwróciłem, no i bym nadepnął następnego. Co jeden to piękniejszy. Jest bajka. Jest magia, bajka. Gdzie się człowiek nie obróci, tam borowik wpada w oczy. Zobacz, nawet go nie widziałem przez chwilę. Paradoks, że się czasami widzi z daleka, a obok tak się człowiek zajmie tym większym, że małego nie widzi. Mało brakło, ale jednak odnaleziony. Kolejne dwa obok siebie, pół metra od tych, które przed chwilą znalazłem. Borowikowym rajem mógłbym to miejsce określić. Tu mamy dwa i tu dwa kolejne. Tu piąty, tutaj szósty, tutaj siódmy. Tego nie będę brał, jest zjedzony. No mam ten komfort, że borowików jest aż tyle, że mogę sobie przebierać, że tego mogę zostawić. Niech sobie żuki zjedzą, bo i tak obok mam 5 innych bardzo ładnych borowików. Więc to jest ta wygoda, którą po raz kolejny posiadam i mogę z niej korzystać. Bo jak widzicie, one rosną jeden przy drugim i można sobie je zbierać. Teraz muszę przeanalizować, gdzie widziałem jeszcze jednego. Tutaj. I wracamy do tych dwóch, które rosną sobie tutaj. Mocno się trzymają ziemi, więc powinny być w porządku. Ten szczególnie gruba, twarda nóżka. Zakrywamy grzybnię. Wykręcam tak, że jeszcze biała grzybnia zostaje się w ziemi. Zobaczcie. Tyle borowików w zasięgu w zasadzie ręki.
Borowiki rosną wręcz grupami, jest ich mnóstwo, ale grupami rosną również kozaki, koźlarze. Jeden i dwa kolejne obok siebie. Oczywiście te grzyby też z wielką chęcią ze sobą zabiorę. Bardzo smaczne, wspaniałe grzyby. Dwa obok siebie. W zasadzie trzy, no bo ten trzeci. Kilkadziesiąt centymetrów. Ale te nóżki piękne, długie. No zobaczcie. Fantastyczne grzybobranie po raz kolejny dzisiaj. Powiem wam, no tyle schylania, co ja dzisiaj mam, to nawet za czasów edukacji na WF-ie się nie zrobiła. Uwierzcie mi, bardzo lubię sport, bardzo, bardzo lubię ćwiczyć. Też sport w wolnych chwilach uprawiam. No naprawdę wycisk dzisiaj niesłychany w lesie, no bo dużo tego schylania, dużo więcej niż chodzenia. Mnóstwo borowików, jeden przy drugim. No co się nie odwrócę, to ja nawet nie wiem, gdzie patrzeć, bo wszędzie, gdzie nie spojrzę, to są borowiki, no jak we śnie. I same piękne, między 90 a 95% zdrowych. Bardzo mało odpada.
Tutaj kolejny już taki stary, przewrócony borowik, więc ja go nie będę brał. Natomiast na szczęście wypatrzyłem młody, piękny okaz, który już z miłą chęcią zabiorę ze sobą. Tylko muszę się przebić, bo tutaj oczywiście są kolce. Zawsze jakieś tam utrudnienie pożądane. Spróbuję Wam nagrać ładnie, jak on sobie wygląda. W taki sposób. Musiałem przez te gałęzie tutaj przełożyć sobie. No i zobaczcie, bierzemy sobie kolejny borowik. No mnóstwo ich jest. Oczywiście wyostrzyła się trawa zamiast borowik, ale słuchajcie, powiem Wam tak. To nie koniec, bo tutaj jest jeszcze jeden, ale nie wiem, czy ja go w ogóle będę brał. Nie będę brał, bo on jest zjedzony, już tutaj widać, że części jego leżą, więc ten niech już zostanie. A ja mam za to taki piękny okaz. Kolejny okaz, który wyląduje w koszyku. Nawet na ścieżki te grzyby wyskakują. I tak się prezentują. No już myślę, że powoli będę kierował się do domu, bo naprawdę mi wystarczy, nie chcę zbierać więcej niż potrzebuję, w związku z czym już będę kończył. Będą te grzyby do suszenia, troszkę się zje, resztę się ususzy, rozdam rodzinie, będą mieć na święta, bo też nie chcę zabierać więcej niż potrzebuję, niech inni sobie też znajdą, a też nie chcę marnować takich cudów natury. Piękne te borowiki, grubiutkie, zdrowiutkie, no młodziutkie, no wszystkie najlepsze cechy. No i cóż, słuchajcie, no mamy październik, grzybów mnóstwo, więc spacer wyśmienity. Ja już wracam do domu, bo mam tyle grzybów, ile chciałem, ale oczywiście w kolejnych dniach, tygodniach będę do lasu chodził, będę nagrywał grzybobrania, dzikie zwierzęta, więc jeżeli nie chcecie tych filmów przegapić, jeżeli nie chcecie przegapić żadnego pięknego, młodego, grubego borowika, subskrybujcie mój kanał, to zupełnie nic nie kosztuje, dzięki temu nie przegapicie kolejnych filmów, będziecie na bieżąco. W momencie, kiedy dodam nowy film, od razu przychodzi Wam powiadomienie, dzięki czemu jesteście pierwsi, macie mnóstwo informacji, które możecie wykorzystać dla siebie, na przykład właśnie idąc na taki spacer, bo będziecie wiedzieć, ile jest grzybów i jakie grzyby w lesie aktualnie rosną. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam.